Cześć, witajcie na kanale Twórcza Aga. Przychodzę do Was dzisiaj z zakupami ze sklepiku Gosi oraz z paczką z D T. E, słuchajcie, nowość w sklepiku Gosi, o czym Wam już mówiłam, ale powtarzać będę. To są kleje e, introligatorskie Eco Scrapbooking. E, słuchajcie, jak e, robicie zakupy w sklepiku, no to wiadomo, że, że się opłaca, bo wtedy macie za jedną przesyłką. E, I słuchajcie, dla mnie ten klej w końcu jest idealny. Długo szukałam, znalazłam i mega się cieszę, że jest w sklepiku, bo jak miałam zamawiać go skądś indziej, no to już mi się to przestawało opłacać i no i to no, drogi biznes był, <laughs> że tak Wam powiem. A teraz, teraz naprawdę się cieszę. E, słuchajcie, i to, a nie, jeszcze Wam powiem, spontanicznie, słuchajcie, nagrywam, e, zapas igieł, ponieważ ciągle gubię igłę. Słuchajcie, ciągle, no teraz jest pod nosem akurat, jak potrzebuję, ale no już jest naprawdę wysłużona, ma już chyba ze trzy lata i tu już gdzieś tam już jest też i poklejona i tak dalej. I <laughs> wzięłam sobie, słuchajcie, igły w zapasie. One nie są jakieś wielce drogie, bo one tam kosztują, nie wiem, teraz nie pamiętam, nie chcę Was okłamać, ale czekajcie, sprawdzę aż Wam. Ja to będę miała. Mam fakturkę. Mam fakturkę, mam fakturkę. No coś około dziewięć złotych, słuchajcie. No a już mam po prostu zapasik i ona ląduje tutaj do mojej skrytki, z której nic nie ginie, wszystko się ulatnia samo. No i słuchajcie, zamówiłam sobie też, ale chyba zamówiłam złą, tak mi się wydaje, płytkę do maszynki akcjonowej. Oczywiście, że zamówiłam złą, chociaż chyba zamówiłam tą grubą, a miałam zamówić tą cienką. No, oczywiście, że zamówiłam nie tą. Może tą? Kurczę, wam powiem, że nie jestem pewna. Może to jest ta druga? Nie, to jest ta. No, ta, bo tamta grubsza to jest za tą. O! No już nawet widzicie, tej nie idzie wyprostować. To też jest zamiennik ze sklepiku, ale słuchajcie, naprawdę długo mi służyła. Także nie myślcie sobie, że raz włożycie do maszynki i będzie tak. Ale tam ta płytka ma około roku. Gdzieś mam nawet, słuchajcie, jeszcze w zapasie kupioną, żeby była. Ale oczywiście nie pamiętam gdzie. A robiłam zakupy, no to stwierdziłam, że to już jest ten czas. No. Dobra, i tyle by było z zakupów ze sklepiku. Eee, te kleje pokazałam. Dobra, to tam... Aha, i chyba sobie wzięłam jeszcze tą pastę. Tak, tą pastę jeszcze sobie wzięłam, bo do foremek zużyłam dużo. E, także tą pastę sobie jeszcze raz wzięłam, którą Wam pokazywałam w ostatnich zakupach.
E, I dostałam, dostałam, dokupiłam za atrakcyjną cenę kit na kartki świąteczne. On się odbył ostatnio live już z czekoladownika, chyba dwa live'y, ale też Wam zaraz pokażę, co jest w tym kicie. E, tylko najpierw tekturki z Craft Uli. E, słuchajcie, jestem zakochana w tych wszystkich organizerach z Craft Uli. E, uważam, że to jest po prostu sztosik i to jest taki duży organizer. Oczywiście on nie będzie zrobiony mediowo, nie, nie, <laughs> od razu mówię Wam, że nie, bo ja nie jestem mediowa nadal. Może kiedyś mi się uda zgrać z terminami do Kasi na warsztaty w sklepiku, to wtedy, <clears throat> to wtedy może mnie trochę tych mediów nauczy. Bo tak to słuchajcie, no, do Katowic mam, wiecie, no, Poznania, Katowice, kawałek. Ja co prawda bywam w tamtych okolicach, ale to zawsze próbuję to tak wszystko zgrać, żeby, mm, no, żeby jak najwięcej miejsc wtedy objechać. E, słuchajcie, kupiłam sobie mój ulubiony brokat. Wiadomo, zbliżają się święta, tych e, brokacików do, do kwiatków, kartek wszędzie się przyda. Ale słuchajcie, kupujcie brokaty, bo ja słyszałam, ja nie wiem, czy to jest fake news, czy naprawdę nie wczytywałam się w to, e, że mają, ma być zakaz sprzedaży brokatów, więc e, no słuchajcie, to jest dla mnie to jest po prostu zapas na rok i, i to musi być. Dobra, teraz co jeszcze kupiłam z tekturek? E, to te domki, świetne domki, Kasia je pokazywała na kanale e, sklepiku, na, e, na Facebooku znaczy. E, słuchajcie, kupiłam cały zestaw trzech. Tak, trzy domki kupiłam. E, trzy domki kupiłam i e, złożę je z Wami. E, na pewno e, muszę kupić świeczkę do nich i zrobimy sobie boksa takiego jak tam... Mm, zobaczymy jakiego, ale no ale boksika sobie zrobię na pewno, bo one wchodzą do boksa akurat, więc, więc na pewno boksika sobie z nimi zrobię. Lecimy dalej. Z H D F to jeszcze moje ulubione tagi tagusie. Ostatnio bardzo pokochałam tą formę. No i nie ukrywam, że najbardziej lubię właśnie na, na H D F-kach. No a Craft Ula no, ma wybór, więc i takie zaokrąglone i ścięte kupuję i bardzo, bardzo je lubię. Kupiłam też maski. Słuchajcie, taka fajna maska z takimi cegiełkami. Ona mi trochę pod Halloween podchodzi. Ale nie no, naprawdę podoba mi się bardzo, więc jak tylko będę miała okazję dziś wypróbować, to wam pokażę, przepraszam, późno już, widzicie, nagrywam i mi się ziewam, wybaczcie. I słuchajcie, świąteczną, do świątecznych prac, tu śnieżynki, śnieżek. Bardzo mi się spodobała, ciekawa jestem strasznie, jak ona wyjdzie. Słuchajcie, ale tak strasznie jestem ciekawa, że nawet myślę, żeby sobie tu wypróbować, ale nie, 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 nie. Ostatni filmik był za długi przez to, że zaczęłam próbować.
Także wypróbujemy sobie na osobnym live'ie. E, I tu kupiłam jeszcze pudełko, e, takie szesnaście na szesnaście chyba. piętnaście na piętnaście? Nie pamiętam już. No takie piętnaście. No piętnaście na piętnaście. E, do kartki. Także też będę robiła karteczkę w takim pudełeczku. Taki mam plan. I tekturki. Tekturki, tektureczki, trochę świąt, trochę nie świąt. Taką bombeczkę, święta rodzina, żółbek. E, tu są takie mm, klisze. Sporo tych kliszy teraz powstawiały dziewczyny, więc, więc musiały się one również znaleźć w moim, w moich zakupach. To jest, słuchajcie, czat, nie? Po prostu wagoniki takiej, no, ciuchcia. O, tu takie małe też. Ojejku, przepraszam Was strasznie. Dzisiaj tyle spałam, a nadal ziewam. Bombki, bombeczki. Bardzo mi się też spodobały. Takie malutkie. Małe, proste choineczki do prostych kartek. Ostrokrzewy tekturkowe. Taki, słuchajcie, tam były różne rozmiary. Ja wzięłam najmniejszy chyba. No na pewno najmniejszy. No i, no i cóż, no trochę mały, nie? Ale taki, e, takie domki też się przydadzą, szczególnie, że one są dwuwarstwowe. Takie zakręcone dwie choineczki, klisze, kolejna klisza, święta rodzina, tylko że jeszcze mniejsza, zakręcona choinka, ale dwuwarstwowa, klisze proste na dwa, na trzy, proste choineczki, także no, muszę zacząć produkować kartki. E, domki takie pierniczkowe, o, zakręcona kolejna klisza i takie domki, słuchajcie, to jest nawet fajna sprawa na parapetówkę albo na coś takiego. I słuchajcie, weszły nowe stempelki środeczków. I ja je muszę wypróbować, mimo że miałam nie próbować niczego tutaj z wami, bo przecież to będzie znowu trwało za długo. No ale, no ale skoro muszę, no to muszę, co mam wam powiedzieć. E, tylko słuchajcie, nie przygotowałam się. I nie wiem, gdzie jest moje... Dobra, znalazłam. Nic już nie mówię. O, jeszcze mam je zdjęte. Muszę wyczyścić te stempelki. A się trzyma. Widzicie, jak to się trzyma? Mhm, mhm. Ale to się trzymało. No, jestem w szoku. Ale nic nie podklejałam. Dobra. Jakiś tam tusz.
Muszę, słuchajcie, bo się uduszę. Zawsze trzeba sobie najpierw oczepać, ale najlepiej chusteczką mokrą. Nie będę teraz moczyć ich, bo taki jest pyłek, nie? Od, no to sądzę, że od maszyny. No jest tego sporo, więc nie wiem, czy to mi się tak przy tych gumowych tak jest po prostu. Dobra, lecimy z małymi. O, trochę się to sypie, no ale... Ale wiecie, co to tam. No, już mi się chyba podobają. Jak wiecie, na szybko odbijam bez ładu i składu. Ale fajne. No, no bo tu słuchajcie, i tak zawsze jakieś pręciki wchodzą, no to na co w sumie? To takie mocne jak małe. Cały zestaw wzięłam oczywiście. Poraz sobie wzięłam któreś i wzięłam sobie tylko małe i później domawiałam. Bez sensu. Średnie. To mi się średnio odbiło jeszcze raz. Ale to wina tuszu, nie stempelka. I oczywiście moich rąk, nie? O. I duży. No, słuchajcie, czadowe. Te duże to są naprawdę do takich gigantycznych kwiatów chyba. Ale no naprawdę mi się bardzo podobają. I muszę, muszę zrobić jakieś kwiaty z nimi, bo to wtedy dopiero zobaczymy, czy to fajne, czy nie fajne. Ale mi się bardzo podobają i, i ja na pewno będę z nich korzystać. Jeśli lubicie, robicie kwiaty i chcecie się pobawić e, takie, taki dodatkowy akcencik, który uważam, że daje fajnego uroku naszym kwiatkom, no to, to jak najbardziej. Są inne, są mniej regularne, są większe, mniejsze i takie jakbyśmy robili ręcznie, a tak naprawdę jeden stempelek i mamy robotę z głowy. Także zachęcam. A i słuchajcie, kit miałam Wam pokazać jeszcze ten. E, dobra, zabiorę sobie tylko te zakupy. Mm, to jest kit na czekoladownik chyba. I czekoladownik i box, jeśli dobrze pamiętam.
Także słuchajcie, sklepik Gosi nie przestaje zaskakiwać. I piękne tekturki pod ten kit, słuchajcie, no cudne są. Bardzo mi się podobają. I to jest piękne w tych kitach, że dostaje się taką wielką od razu pakę tekturek. Uwielbiam. Dobra, papiery zaraz. No to jest do boksa, baza boksa. Ale jakaś jest inna, to nie jest od rzeczy z papieru. Nie wiem skąd, ale też miałam kiedyś takie bazy. Ok, i papier biały. A, bo do czekoladownika będziemy sobie robić sami bazę. No, ok. To już wszystko wiem. I w tym kicie mamy papiery. Takie. Hop, hop, hop. I mamy oczywiście wycinanki. Materiały warsztatowe, dwa arkusze. O, i są dwie różne rzeczy. Super. E, są myszki, czy tam szczurki. Żeby Kasia nie krzyczała, że to są szczurki. Szczurki, myszki. Dla mnie to są myszki słodkie bardzo, takich bym się nie bała. Ubrane. No i domki z piernika. Słuchajcie, robiłam kiedyś takie, więc mnie zawsze rozczula, jak takie widzę, bo robiłam co roku kiedyś. I mamy jeszcze paseczki ze skrzatami. Skrzaty robią wrażenie. No i ten słodziak. Bombeczki, prezenty. O, i tu podwójnie mamy wszystko fajnie. I mamy cudne napisy. I te napisy po prostu dla mnie to jest... Um, dla mnie to jest petarda, te napisy. Muszę się zapytać dziewczyn, yy, skąd to są napisy, ale takie no czadowe. Dla mnie po prostu mega, bo ja uwielbiam takie rzeczy. Także jeśli się zastanawiacie, czy warto, to tak warto kupować kity za zakupy. Macie, słuchajcie, dużo tańsze te kity, bo za sto pięćdziesiąt złotych, no to wiadomo, że nie każdemu sta- nie każdego stać, no ale ten kit kupiłam chyba za dyszkę. No tak mi się wydaje, że za dyszkę. Także słuchajcie, no moim zdaniem petarda i korzystajcie z tego zawsze, a szczególnie, że od Kasi się wiele można nauczyć i Kasia jest niesamowicie twórczą artystką i no i cóż, polecam bardzo. Mimo że nie wszystko zawsze robię na, na bieżąco z tych kitów. No dobra, nic nie robię na bieżąco, bo nie mam czasu, <laughs> ale, ale zrobię i część prac faktycznie porobiłam i sobie leżą na półeczce. Także zapraszam Was do sklepiku Gosi, tekturki Craft Ula, tekturki od serca. Zapraszam serdecznie. Pozdrawiam. Pa!